Decyzja o odejściu nie była łatwa, choć dojrzewała we mnie od prawie dwóch lat. Nie zamierzam powtarzać nazwy sekty. Są znani z tego, że tropią dysydentów i używają metod, zgodnych z prawem lub nie, aby zabrać cię z powrotem. Ale można śmiało powiedzieć, że była to duża sekta i jak się dowiedziałem, była ona dość klasyczna. Mieszkaliśmy w kompleksie pośród niczego, otoczeni gęstym lasem, a nasza liczba wynosiła setki osób. Urodziłem się i wychowałem tam jako bękart wyhodowany na polecenie starszyzny przez dwoje ludzi, którzy ledwo mogli ze sobą wytrzymać. I nie byłem jedyny. Lata wcześniej starszyzna łączyła w pary większość mieszkańców kompleksu dokładnie w tym samym czasie, a teraz była tam co najmniej setka dzieci w tym samym wieku i banda zrzędliwych rodziców, którzy je wychowywali. Niektóre rodziny dobrze ze sobą współpracowały. Moja nie. Ale oczywiście moi rodzice się kochali, tak jak każdy kochał każdego innego. To nie była miłość, ale umowa społeczna, która zawstydzała tych, którzy walczyli. Tych, którzy okazywali jakiekolwiek uczucie poza samozadowoleniem. Nazwali to prawdziwą miłością, która przenikała wszystko i wszystkich. Miałem około trzynastu lat, kiedy zaczęły pojawiać się pierwsze pęknięcia. Pewnej późnej nocy mój ojciec przemycił alkohol do naszego domu i upił się. Było to poważne wykroczenie, gdyby został złapany. Chyba go to nie obchodziło, a w miarę jak pił coraz więcej, jego zahamowania topniały, a rozgrzany do białości gniew, który tlił się w nim przez lata, w końcu nabrał powietrza. Zaczął krzyczeć na moją mamę, nazywając ją różnymi imionami. Mówił, że to przez nią jego życie było takie beznadziejne, że nigdy naprawdę jej nie kochał, a przez lata stawała się w jego oczach coraz gorsza i brzydsza, że była wielką pomyłką. Nie broniła się, co podwoiło jego gniew. I wtedy zaczął ją bić. Przez jakiś czas nie widziałem się z tatą, ale szkody zostały wyrządzone. Zarówno mnie, jak i mojej mamie. Nawet po tym, jak wypuścili ją ze szpitala dwa tygodnie później, jej twarz była ciemna i opuchnięta, a kilka zakrwawionych bandaży zakrywało rany na jej skórze. Jeśli chodzi o mnie, przekonałem się, że prawdziwa miłość nie była prawdziwa. Nie była trwała. Choć mogła mieć dobre intencje, była jedynie zasadzona. Złudna prawda, otynkowanie na ścianach, był to fałszywy Bóg.
Musisz pamiętać, że tam się wychowałem. To wszystko, co kiedykolwiek znałem. Dla mnie ten świat był prawdą. Ale mimo to wątpliwości przeżuwały skórę moich palców, a wyraźne uczucie, że coś jest nie w porządku, zaczęło mnie ogarniać. Wywołało to ogromny wstyd i strach, ale zamiatanie tego wszystkiego pod dywan tylko pogorszyło moje samopoczucie. Od tego momentu zacząłem dostrzegać kłótnie i spory, które wcześniej uważałem za oznakę normalności. I jak to się stało, że skoro wszystko było tak dobrze, nasz dom nie mógł utrzymać ciepła przez całą noc? I dlaczego codziennie jedliśmy to samo? I dlaczego starsi decydowali o wszystkim, nawet jeśli ich decyzje sprawiały, że inni byli nieszczęśliwi? Wkradła się myśl, że to wszystko w jakiś sposób nie było prawdziwe, a im więcej o tym myślałem, tym silniejsze stawało się to uczucie. Dobrze to ukrywałem. Moi rodzice ledwo się o mnie troszczyli. Żadne z nich nie chciało mnie mieć, a wychowywanie mnie odbywało się przy minimalnych wymaganiach. Byłem tylko produktem ubocznym prawdziwej miłości, nakazanym przez starszyznę. Tak długo jak wypełniałem moje obowiązki, nie obchodziło ich co robię, jak się czuję i co myślę. Reszta była zbyt zajęta pracą lub własnymi problemami, by mnie sprawdzać. Myśl o odejściu pojawiła się w moim umyśle pewnego dnia i przeraziła mnie. To była jedna z najgorszych myśli. Tak zostaliśmy wychowani, jakby to było niebo, a reszta świata była piekłem, a ty byłbyś wiecznie skazany i niezwykle głupi, gdybyś odszedł. Ale to było tam, niebezpieczne i słodkie i nie chciało odpuścić. W miarę jak pozwalałem tej myśli się rozwijać, zacząłem czuć się z nią coraz bardziej komfortowo. Choć na początku była okropna, niedługo później myśl ta stała się dość komfortowa, a z każdym dniem jej siła wzrastała. Wkrótce potem pojawiła się kontynuacja tej myśli. Odejdę. Kiedy już podjąłem decyzję, była to głównie kwestia pragmatyki. Chociaż nie wiedziałem, co będzie na mnie czekać w świecie zewnętrznym, wiedziałem, jak działa ośrodek i na tym postanowiłem oprzeć mój plan. Za kilka miesięcy odbędzie się wielki rytuał. Coś w rodzaju legendy, o której wszyscy zawsze mówili, ale wydawała się bardziej bajką niż czymkolwiek innym. Ale tak czy inaczej miał się odbyć, a biorąc pod uwagę, że wszyscy będą w nim uczestniczyć, był to mój najlepszy sposób na pozostanie niezauważonym, dając mi przynajmniej przewagę, podczas gdy wszyscy będą zajęci.
W ciągu kilku tygodni poprzedzających rytuał mieliśmy wiele odpraw dla dzieci na temat rytuału, dzięki którym zebrałem wystarczająco dużo informacji, aby znać dokładne miejsce, w którym miałbym najmniejsze szanse na złapanie podczas przekraczania ogrodzenia otaczającego kompleks. Nie powiedzieli nam, na czym będzie polegał rytuał, a jedynie, że dostaniemy podczas niego wykwintny posiłek i w zasadzie musimy tylko stawić się na czas. Najtrudniejszą częścią było utrzymanie uwagi i nie rzucanie się w oczy. Za każdym razem, gdy otworzyłem usta, bałem się, że krzyknę „Uciekam w dniu wielkiego rytuału”, ale na szczęście nic takiego się nie wydarzyło. Wszyscy byli tak zaabsorbowani przygotowaniem kompleksu do rytuału, że wątpię, by ktokolwiek zauważył, że zachowuje się inaczej. W noc poprzedzającą rytuał spakowałem małą skórzaną torbę z ubraniami, butelką wody i puszką antyperspirantu i ukryłem ją pod łóżkiem. Na terenie kompleksu brakowało wszystkiego, więc tylko w ten sposób mogłem się wymknąć bez niczyjej uwagi. Ledwo spałem. Torba wypalała dziurę w ramie łóżka, a podniecenie utrzymywało stały puls nieregularnych myśli pompowanych do mojego umysłu, utrzymując go zajętym, przygotowując go na każdą sytuację. Rytuał miał rozpocząć się po zmierzchu, więc normalnie kontynuowałem mój dzień. Gdybym nie był tak zmęczony, jestem pewien, że ktoś by odkrył mój sekret. Byłem aż tak podekscytowany i przestraszony. Bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Zmierzch zaczął zapadać i wszyscy zebrali się wokół centrum kompleksu. Wszyscy byliśmy ugrupowani w swoich rodzinach w odległości dziesięciu stóp od siebie, tworząc długie i szerokie półkole wokół prowizorycznej sceny, tak jakbyśmy stali w kolejce do niej. Stałem tam z moimi rodzicami, którzy wyglądali poważniej niż kiedykolwiek ich widziałem, i obserwowaliśmy scenę w ciszy. Musiało minąć piętnaście minut, zanim starsi weszli na scenę. Jeden z nich, ich swego rodzaju lider, stuknął w mikrofon, a gigantyczne głośniki zatrzeszczały w potwornej pętli sprzężenia zwrotnego. Ktoś ściszył dźwięk i starszy kontynuował, a jego koledzy ustawili się półkolem na scenie za nim. Przemówienie było nudne, podobnie jak większość wystąpień starszyzny. Zwłaszcza z moją nową, odkrytą ideologią, ich mambo jumbo o prawdziwej miłości, naszej sile i jedynym prawdziwym Bogu brzmiało bardziej wtórnie niż kiedykolwiek wcześniej. Szybko to wyciszyłem i zacząłem obserwować otoczenie, a adrenalina zaczęła napływać do moich żył. W końcu miałem ruszyć.
Nasza rodzina znajdowała się w najbardziej oddalonej linii ludzi, więc wszystko, co musiałem zrobić, to poczekać na okazję i wymknąć się. Niektóre dzieci już migrowały, a przemówienie starszych nie było wystarczająco interesujące, aby przykuć ich uwagę. To było dziwne. Wszyscy dorośli gapiący się i słuchający tak uważnie, a nam, dzieciom, pozwalano robić, co tylko nam się podobało, co było czymś, czego prawie nigdy nie mogliśmy robić. Coś było inaczej, ale zbiegło się to z moim planem, więc nie obchodziło mnie to. Rozejrzałem się i czekałem na swoją szansę, ale wtedy starsi coś powiedzieli, a mój tato odwrócił się do mnie, lekko mnie przerażając. Pożegnaj się z mamą, powiedział, a jego twarz drgnęła, jakby bardziej niż zwykle starał się zachować swój charakterystyczny wyraz twarzy. E, żegnaj, mamo, powiedziałem, odwracając się do niej, wiedząc, że rozkaz mojego ojca nienawidził sprzeciwu. Najlepiej było z nim nie walczyć. Rzucił mnie w wir. To było nieoczekiwane i nie mogłem skupić się jednocześnie na rytuale i ucieczce. Wszystkie inne dzieci również żegnały się ze swoimi mamami, niektóre nawet je przytulały. Nikt z nas nie miał pojęcia, co się dzieje, ale rodzice musieli coś wiedzieć, ponieważ słyszałem, jak niektórzy starsi chłopcy płaczą. Płacz nie był częścią prawdziwej miłości, co jeszcze bardziej mnie zaniepokoiło. Głębokie, niepokojące uczucie zadomowiło się w moim żołądku, wciągając mnie w ciemny wir. Cholera, czy straciłem moją szansę? Pomyślałem, mając wielką nadzieję, że jednak nie. Teraz niech otworzą swoje serca. Otwórzcie ich prawdziwą miłość do naszych dzieci, moi bracia. Spójrzcie na swoje matki, dzieci. One błogosławią wam prawdziwą miłością, krzyczał starszy do mikrofonu. Wszystkie kobiety w kompleksie uklękły i pochyliły głowy. Zacząłem słyszeć krzyki z oddali. Mój ojciec przerwał mi, chwytając mnie za głowę i odwracając ją w swoją stronę. Kilka stóp dalej klęczała moja matka, tak jak wszystkie inne. Musisz na to patrzeć, powiedział, i nie pozwól swoim oczom błądzić. Patrząc na mnie, by upewnić się, że patrzę, podszedł do mamy i chwycił ją za włosy, owijając jej długie kucyki wokół pięści.
Dla jedynego prawdziwego Boga, powiedział i zaczął ciągnąć. Krzyknęła z bólu, a on wbił pięty w suchą ziemię. Jego but wypluł pył w powietrze, ciągnąc całym ciężarem. Na początku wydawało się, że nic się nie dzieje, ale nagle u podstaw jej czaszki pojawiło się czerwone pęknięcie. Szybko zaczęło się rozprzestrzeniać, rozrywając i zdzierając skórę na dwie części. Teraz krzyki były wszędzie, ogłuszające i piekielne. Po osiągnięciu początkowego pęknięcia mój ojciec nie musiał już tak mocno ciągnąć. Wziął szybki oddech i na chwilę rozluźnił ramiona, po czym wrócił do ciągnięcia z nową energią. Jej skóra głowy zaczęła się łuszczyć jak skóra awokado. Jasnoczerwona krew i mięso wypływały z uszkodzonych żył, a strumienie powoli odsłaniały jej czaszkę. Rozgrzaną do białości, tak jak jego gniew, gdy prawie pobił ją na śmierć. Tata chrząknął, gdy pracował, a gdy czubek czaszki mamy był już całkowicie odsłonięty, szarpnął ostatni raz, zrywając całkowicie skórę z jej głowy. Krawędzie skóry opadły na jej uszy i twarz. Rozejrzałem się i zobaczyłem, że dokładnie ten sam proces jest wykonywany na wszystkich innych kobietach. Niektórzy już skończyli, inni wciąż byli w rozkroku. Mężczyźni chrząkający, wymachujący i kopiący ziemię, by zedrzeć skórę z czaszki kobiety krzyczącej w agonii. A my, dzieci, nie mogliśmy się powstrzymać od patrzenia. Zastygliśmy w miejscu, zbyt przerażeni, by cokolwiek zrobić. Zacząłem słyszeć tępy dźwięk stukania, po którym nastąpiło pęknięcie przypominające jajko. Spojrzałem z powrotem na rodziców. Ledwo ich rozpoznałem. Mama była pokryta krwią i cicho szlochała. Tata stał nad nią z młotkiem w ręku, stukając nim w jej odsłoniętą czaszkę. Musiał trzymać jej głowę jedną ręką, aby utrzymać ją stabilnie. Po każdym ostrożnym uderzeniu palcami podważał jej głowę, zbierając małe kawałki kości czaszki i rzucając je na ziemię obok mnie. Pocił się obficie, a jego oczy były szeroko otwarte i skupione, zdeterminowane, by dokończyć dzieła. Po tym, jak duży kawałek kości uderzył o ziemię, cofnął się o krok i kontemplował swoje dzieło, jak rzeźbiarz, podziwiający i obserwujący swoje dzieło.
Wyglądając na zadowolonego, zawołał moje imię i kazał mi stanąć obok siebie. Chociaż przebywanie w jego pobliżu było absolutnie ostatnią rzeczą, jaką chciałem zrobić, wiedziałem, że niewykonanie tego rozkazu zrujnuje każdy promyk ucieczki, jaki mogłem jeszcze mieć. Jak zawsze przemogłem się i podszedłem do niego. Wręczył mi srebrną łyżeczkę z wygrawerowanymi dziwnymi symbolami. Nigdy wcześniej nie widziałem tak fascynującej łyżki. Zwykle jedliśmy łyżkami ze stali nierdzewnej, które były używane przez całe moje życie. Wpatrywałem się w jej wymowne kontury i dziwne symbole, ale wtedy przerwał mi, chwytając mnie za nadgarstki i mówiąc: jedz. Co? Zapytałem. Dałem ci tak wiele, a twoja matka daje ci jej ostatnią część. Teraz jedz. Odpowiedział. To był rozkaz, a rozkazy były wykonywane. Chociaż nadal nie byłem pewny, co powinienem zrobić, podniosłem łyżkę i spojrzałem na niego pytająco, mając nadzieję, że nie będzie zły. Jęknął i wziął mnie za ramiona, prowadząc mnie, bym stanął przed matką. Jedz! Wykrzyczał, a z jego głosu przebijała frustracja. Spojrzałem w dół i zobaczyłem dziurę, którą wykopał. Szorstkie, ostre krawędzie czaszki tworzyły garnek z robakowatymi pasami mózgu wewnątrz, słabo pulsującymi, smugami krwi rozlewającymi się w różnych kierunkach. Mamo? Zapytałem, pochylając głowę, by spojrzeć na jej twarz. Już jej tu nie ma. Teraz jedz, zanim będzie za późno, powiedział tato, podnosząc moją głowę. Delikatnie wbiłem łyżkę w pęknięcie na powierzchni mózgu i starałem się wyłowić jak najmniejszy kawałek. Mama znów zaczęła krzyczeć, ale stała nieruchomo, kontrolując swoją agonię. Tata jeszcze na mnie nie krzyczał, więc wiedziałem, że robię to, czego ode mnie oczekuje. Wymagało to sporej siły, ale udało mi się uwolnić kawałek mózgu mamy wielkości ślimaka. Gdy spojrzałem na kawałek, słabo poruszający się na środku łyżki, zastanawiałem się, jakie wspomnienia i pomysły zawiera, którą część mamy mam zamiar zjeść. Zjedz to natychmiast! Wykrzyknął tata, już wtedy poważnie wściekły. Włożyłem łyżkę do ust i próbowałem natychmiast przełknąć, ale kawałek utknął mi w gardle. Po chwili wymiociny wypłynęły, ale to oznaczało, że musiałem połknąć własne wymiociny razem z kawałkiem mózgu. Szybkie spojrzenie na wściekłość w oczach taty zmusiło mnie do tego. Wiedziałem, że osiągnął ten sam punkt, który miał tamtej nocy z moją mamą.
Zastanawiałem się, czy jego gniew byłby równie silny, gdy był trzeźwy. Czy uderzał z większą czy mniejszą precyzją. Dobrze, kontynuuj, powiedział z aprobatą, gdy przełknąłem zawartość ust. Odłupywałem kolejne kawałki, początkowo próbując coś z niej ocalić, co szybko okazało się daremne. Nie krzyczała już, a z każdym kęsem stawała się coraz bardziej wiotka. Jej ciało kołysało się leniwie, gdy pożerałem wszystko, czym była i czym kiedykolwiek mogła być, w twardych, mokrych kęsach, które sprawiały, że moje szczęki bolały od żucia. Śluz i krew spływały mi po brodzie i zauważyłem, że mama zaczęła się ślinić. Wciąż żyła, ale czymkolwiek była, odeszła już na zawsze. Patrzenie w dół stawało się nie do zniesienia, więc przeżuwając każdy kęs zerkałem na innych. Większość krzyków ucichła, a hałas przypominał mi stołówkę w porze lunchu, choć bez dudniących rozmów. Wszystkie inne dzieci również jadły. Niektóre z kobiet upadły już na ziemię, wiotkie i nieruchome, ale jedliśmy dalej. Każdy ojciec upewniał się, że jego dziecko zatopiło łyżkę w umyśle matki. Wokół słychać było mlaskanie, chrumkanie i chrupanie, gdy dzieci pożerały fantazyjny posiłek obiecany przez starszyznę. Naszą ucztę przerwał głośny gong rozbrzmiewający w oddali. Wszyscy mężczyźni zeskoczyli na ziemię, spuszczając twarze i trzymając się za tył głowy, jakby miała wybuchnąć bomba. To moja szansa, pomyślałem, mając nadzieję, że to tylko szczęśliwa niespodzianka. Rozejrzałem się dookoła i ruszyłem w stronę naszego budynku, stawiając ciche kroki w tempie joggingu. Nikt za mną nie podążył. Mężczyźni milczeli, kobiety zamarły w bezruchu, a dzieci zaczęły szemrać. Wbiegłem do środka i chwyciłem torbę. Serce waliło mi tak mocno, że miałem wrażenie, że zaraz pęknie i nagle z mojego gardła wydobył się gwałtowny odruch wymiotny, a następnie wypuściłem strumień wymiocin z resztkami matki, które rozlały się po całej podłodze. Wyglądało to trochę jak tani makaron z serem ze sklepu spożywczego, który jadłem kilka razy. Kiedy wróciłem na zewnątrz i zacząłem kierować się w stronę ogrodzenia, zobaczyłem coś w oddali, co zatrzymało mnie w miejscu i błagało, bym spojrzał. Powinienem był uciec. Nie powinienem był patrzeć.
Po drugiej stronie kompleksu za ogrodzeniem coś wyłaniało się z gęstego lasu. Wyglądało jak zwierzę, tyle że było wyższe niż jakikolwiek z naszych budynków, prawie tak wysokie jak drzewa. Z jego muskularnego ciała wystawały gigantyczne, podobne do wąsów ramiona i wyglądało, jakby podtrzymywały je kopytne nogi, coś w rodzaju końskich. Rozległ się rozdzierający uszy pisk, uciszający wszystkie inne dźwięki wokół mnie i wiedziałem, że to było to. Ten byt wystartował w kierunku kompleksu i przeskoczył ogrodzenie, a ja zacząłem biec w przeciwnym kierunku. Pomyślałem, że musiało mnie zobaczyć, ale patrząc za siebie zobaczyłem, że zatrzymało się w pobliżu sceny. Szedł powoli wśród tłumu ludzi, jakby próbował coś znaleźć. Szybko dotarłem do ogrodzenia i znalazłem dokładne miejsce, w którym druty zostały rozdzielone, dając wystarczająco dużo miejsca, abym mógł się wydostać. Pobiegłem w kierunku linii drzew, a gdy już tam dotarłem, odwróciłem się, aby rzucić ostatnie spojrzenie na kompleks. W oddali, między dziećmi a zabitymi kobietami stał twór. Jego oczy były ciemnoczerwone, wielkie jak księżyc i czułem, jak się we mnie wpatruje. Nie wiem, czy mnie widziało z takiej odległości, a może nie, ale jego spojrzenie zmieniło moje nogi w masło, a przez kręgosłup przebiegł mi głośny strach. To coś mnie pragnęło. Czułem to. I wtedy zrozumiałem, co to było. Jedyny prawdziwy Bóg. Dziękuję za wysłuchanie mojego materiału i mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli chcesz pomóc rozwijać się mojemu kanałowi, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyłożyć się do rozwoju mojego kanału, możesz sprawdzić dostępne opcje oraz bonusy wspierania mojego kanału w serwisie YouTube. Jeżeli piszesz creepypasty lub chcesz podesłać mi jakąś, którą chciałbyś, abym przeczytał, możesz to zrobić poprzez wysłanie mi jej w mailu, który jest podany w opisie, lub poprzez mój serwer Discord. Dziękuję za poświęcony mi czas i do usłyszenia w kolejnych opowieściach.